W każdym razie dzisiaj odwoływanie się do wartości, do patriotyzmu, do ofiar, jaką przez pokolenia polski naród ponosił w tej walce o suwerenność, staje się istotne i ważne. I dla mnie dlatego data 13 grudnia nabrała zupełnie nowego wymiaru, nowego znaczenia. 13 grudzień to był zamach na aspiracje niepodległościowe i obronę suwerenności naszego kraju. Dlatego przy okazji tej daty przywoływanie tego, odwoływanie się jest jak najbardziej właściwe. Polacy, Polska poniosła wiele ofiar. Tak jak śpiewał Janek Pietrzak w tej piosence, żeby Polska była Polską. Tego życzę nam wszystkim. Oto w tej marszu ku wolności Polsce nie ustaniemy. Szczęść Boże wam wszystkim, szczęść Boże Polsce.
Wracamy dzisiaj myślą do tych lat, a zwłaszcza do tej chwili, kiedy generał Jaruzelski wypowiedział wojnę swojemu narodowi. I były to czasy trudne. Czasy, w których każdy sobie zadawał pytanie, czy za naszego życia będzie jakaś zmiana. I wtedy w kościołach w czasie mszy za ojczyznę recytowaliśmy wiersze największych polskich poetów, Ernest Bryll. Więc Bóg się narodowi objawił milczeniem. A co to znaczy? Choć kto rozgryźć zechce, to łamie zęby na twardym kamieniu, bo kamień w chleb mu się zamienić nie chce. Kto wie, może na zawsze będzie nam pisana nocką wesoła ze strachem zabawa. Dzionek spolerowany pięknie, wedle prawa, jako wieko trumny dobrze spasowanej. Ani był przez Boga wybrany, ani był przez Piłata skazany. Tylko stał przy krzyżowej drodze z zerwaniem przesłony czasu, żeby jeszcze bardziej pokazać nam atmosferę tamtych dni. Dziękuję.
Zawsze scenariusz ulega pewnym modyfikacjom. Witam kibiców, młodzież, która przybyła na uroczystość z plakatem i kogo pominęłam, radnych Sejmiku Wojewódzkiego, pani
Stało, że wyrwano go w gorzki piątek i twarz Bogu musiał pokazać.
30 lat nie wystarczyło niestety, Nie wystarczyło niestety na rozliczenie zbrodni na narodzie polskim, na wszystkich tych osobach, które poniosły śmierć, które straciły wszystko. Nie rozliczono winnych. Mało tego, że nie rozliczono winnych, to dzisiaj podejmuje się wszelkie działania, by gloryfikować tę zbrodnię sprzed 30 lat, aby relatywizować te wydarzenia, które wówczas miały miejsce. Dzisiaj usłyszałam od generała Jaruzelskiego, że podjąłby taką samą decyzję. Czyli jeszcze raz powtórzyłby się 16 grudnia, jeszcze raz powtórzyłby się 19 października. Chciałam prosić was wszystkich o to, abyśmy poświęcili minutę ciszy tym wszystkim, którzy zginęli, którzy oddali swoje życie po to, abyśmy dzisiaj mogli tutaj być, abyśmy mogli żyć. A szczególnie tym wszystkim naszym kolegom, koleżankom ze Słupska, z regionu słupskiego, z Pomorskiego, których wśród nas tutaj nie ma, a przychodzili w każdą rocznicę. Bardzo proszę o minutę ciszy.
Poseł na Sejm, przewodniczący Rady Miejskiej i członek Rady Miejskiej pani Bogucka-Skowrońska. Pan senator Kleina, prezydent miasta Słupska, emeryci Solidarności, Liga Polskich Rodzin, pan Barzowski, przedstawiciel PiS-u, Bytów. W Słupsku. Siódma Brygada ze Słupska Wojska Polskiego.